Nazywam się Agata Walkowiak, jestem prezesem Fundacji Lubelskie Koziołki. Fundacja formalnie została powołana w sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a głównym celem i założe-, założeniem fundacji jest stworzenie historycznego szlaku Koziołka Lubelskiego. Będą to rzeźby ustawione, wykonane z brązu, ustawione w historycznych punktach naszego miasta. dwudziestego drugiego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Fundacja Lubelskie Koziołki przekazuje do Muzeum Miasta Lublin zbiór zdjęć z okresu powojennej Polski, powojennego Lublina, przedstawiająca wydarzenia propagandowe. Według nas mają one charakter unikatowy i doskonale wzbogacą kolekcję zbioru muzeum. Plakaty fundacja otrzymała od darczyńcy, który chciał pozostać anonimowy, a my z wielką radością w ramach naszej działalności społecznej, charytatywnej przekazujemy je do Muzeum Miasta Lublin.
Ciekawa jestem, kto tu teraz rozpozna kogoś. Bo jeszcze na tym muzealnym to jeszcze można, tak, można przynajmniej się odwołać do tych ludzi.
Kogoś można rozpoznać.
Strzycka. Pierwsza dyrektorka. Ona taka długoletnia dyrektorka.
Muzeum.
Mhm. Ta, która już y, była, jak się muzeum przeprowadziło na zamek. I ona y, sprowadziła Unię Lubelską y, z Muzeum Narodowego w Warszawie.
Spokojnie, zadzwonię, bo muszę określić sytuację.